Cześć, cześć! Witaj w kolejnym materiale z cyklu Ogarnij WordPressowy Bajzel. Szukaliśmy ostatnio danych do domeny i hostingu i teraz czas je wykorzystać. Zaloguj się więc do swojego panelu hostingu i tam sprawdź, czy nie masz podłączonych niepotrzebnie jakiś subdomen, domen, z których już nie korzystasz, których już nie opłacasz, czy nie ma jakichś zbędnych baz danych, które gdzieś tam potworzyłaś, potworzyłeś, bo nie wiem, testowałeś jakieś rozwiązania, albo właśnie są to pozostałości po jakichś stronach, z których już właśnie nie korzystasz, których już nie masz u siebie, których już nie utrzymujesz. Więc tutaj zrób gruntowny porządek, pousuwaj wszystkie zbędne konta FTP, pousuwaj właśnie tutaj jakichś dodatkowych użytkowników, którzy już nie powinni na przykład mieć dostępu do Twojego hostingu, a Twój hosting właśnie umożliwiał stworzenie takich dodatkowych kont. A później zaloguj się przez klienta FTP na swój serwer i sprawdź tam, czy też nie masz jakichś poinstalowanych niepotrzebnie WordPressów, czy nie masz zduplikowanych folderów, czy nie zalegają tam jakieś stare kopie zapasowe i inne śmieci. Takie gruntowne porządki na serwerze też są potrzebne i warto od czasu do czasu taki zabieg powtarzać, no bo wiadomo, bywa, że coś nam się tam niepotrzebnie namnoży, namnożą się jakieś kopie zapasowe, czy właśnie nawrzucamy jakichś niepotrzebnych plików. Warto właśnie takie rozeznanie tam robić, sprzątać. Będzie i bezpieczniej, i nie będzie nam to zbędnie zajmować miejsca, a w końcu za to miejsce na tym serwerze płacimy. Także to tyle w tym materiale. Zapraszam do kolejnych materiałów z cyklu Ogarnij WordPressowy Bajzel, a po inne tipy związane z WordPressem i nie tylko, zapraszam na przystańspecek.pl. To tyle, do usłyszenia. Cześć, cześć.